No elo, elo.
Siema, Eniu.
Witam Was serdecznie w końcu w odcinku, bo jak widzicie, ostatnio długo tych odcinków nie ma, w sensie nie ma ich dużo, ani nie ma ich długo, już nie pamiętam, kiedy ostatni nagrywałam tak naprawdę, ale to głównie z tego względu, że no mam pracę licencjacką do napisania, muszę ją oddać pod koniec czerwca, potem ją pozdać, więc tych filmików po prostu automatycznie jest mniej, potem po prostu po licencjacie będzie ich więcej, także nie odchodźcie, zostawcie <laughs> tego suba i czekajcie cierpliwie na zakończenie mojej pracy licencjackiej, już jestem w połowie. Dzisiaj denko. Denko, ale nie będzie ono tylko włosowe, będzie też twarzowe, także dzisiaj odcinek nie tylko i wyłącznie włosowy, będzie też właśnie odcinek taki skincare, bo też zaczęłam brać się właśnie za pielęgnację twarzy. Tak jak byłam włosomaniaczką
A komu to potrzebne?
A komu to potrzebne? Właśnie.
przez dłuższy czas jestem w sumie, tak teraz będę twarzomaniaczką trochę, bo uczę się tej pielęgnacji, uczę się działania kwasów, retinolu i tak dalej, więc jeżeli te tematy też Was interesują, to tym bardziej, tym bardziej zostańcie ze mną na dłużej. A teraz nie przedłużając, przejdźmy do głównej sentencji tego odcinka. No to co, zaczynamy. Pierwsze będą włosy i zaczniemy w sumie od tego, co się pierwsze kładzie na skórę głowy, zanim się myje tą skórę głowy. No i będą to wcierki. Najpierw pokażę jedną, bo mam dwie. Pierwszą, jaką używałam ostatnio, pierwszą, jaką używałam ostatnio, nieważne, którą skończyłam, to jest wcierka z Natural Me. To jest akurat wcierka, która ma za zadanie hamować to wypadanie włosów. Jeżeli chodzi o to hamowanie wypadania, to ja osobiście tego nie zauważyłam i ta wcierka generalnie, no ja mam o niej też post na Instagramie, ja po prostu dałam jej opis wprost, że no wcierka, która dała dupy.
Daję.
Co pani daje?
Daję dupy.
Bo no niestety no nic tutaj za bardzo nie zdziałała, trochę nawilżała, bo jednak skład ona ma naprawdę bardzo fajny. I nie mówię, że ona jest zła, ona się po prostu mnie nie sprawdziła, natomiast no Molly próbuje złapać muchę. Bardzo dobrze, łapowady. Była wydajna całkiem, to, to mogę o niej powiedzieć na pewno. Ona zawiera ekstrakt z chmielu, z palmy sabałowej, zawiera też ekstrakt z nasturcji, ekstrakt z amli i hydrolat z rozmarynu. No generalnie skład jest naprawdę bardzo fajny. Natomiast tyle jest tu tych naturalnych składników, że no nie wiem, czy po prostu kogoś mogłyby nie uczulić, bo takie składniki bardziej syntetyczne, chemiczne, nie wiem za bardzo jak, jak wam to powiedzieć, po prostu te naturalne najczęściej mają tendencję do uczulania nas. Mnie nie uczuliło, ja generalnie mam skórę taką, która nie uczula się, bardziej się podrażnia. Natomiast no tutaj nie podrażniło mnie to, ale czy wywołała ona jakiś spektakularny efekt? Niekoniecznie. Ja ją kupiłam w Biedronce za bodajże około dwadzieścia albo piętnaście złotych, coś takiego. Do niej akurat nie wrócę. Druga wcierka to jest wcierka, którą już używałam, w sensie z tej samej firmy, tylko ja używałam, nie pamiętam, sobie mam nazwę, bo po prostu nie, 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 nie mogę sobie przypomnieć. To jest akurat wcierka taka rewitalizująca do skóry głowy, wcierka od Satwy. Przy tych wcierkach pracowała Agnieszka z Na Piękne Włosy. No i co? Te wcierki po prostu się sprawdzają. One dają ten efekt wysypania baby hairów. One też zawierają dużo tych naturalnych składników, które mogłyby uczulić, nie muszą mnie Ko- po raz kolejny no, wcierka z naturalnymi składnikami nie uczuliła. Ja ją bardzo lubię, aczkolwiek mnie co denerwuje tutaj to jest trochę aplikator, bo on sporo tego produktu rozpyla, przez to on ląduje na włosach, a niekoniecznie na skórze. Ja bardziej wolę takie atomizery, które mają tutaj ten trzon i skręcającą taką główkę, że jak psikniesz, to bezpośrednio dotykasz, może nie, że dotykasz, ale jesteś naprawdę blisko skóry głowy, bo tutaj musisz dosyć grzebać, dotykać tą skórę głowy, żeby psiknąć to w odpowiednich miejscach. I to mi osobiście nie odpowiadało, natomiast wysypała baby hairy, ja w nią nie wątpiłam, szczerze mówiąc. Ja ją kupiłam w Hebe na promocji, bo w Rossmannie, w Rossmannie chyba, tak, to było w Rossmannie, ona była na promocji. Pachnie bardzo przyjemnie, taka trochę Coca-Cola,
A gdzie Coca-Cola?
Ja myślę, że to jaka Coca-Cola, to zabrałeś ze sobą, wynosiłeś, kurwa.
Gdzie Coca-Cola?
ale mimo wszystko zapach i działanie są spoko. Ja skórę też miałam po niej całkiem gładką, bo ona ma dużo tych nawilżaczy, bo ma sok z aloesu, glicerynę, więc naprawdę tutaj no, ten skład jest porządny, ma też hydrolizowane, hydrolizowane proteiny, które powinny nam troszeczkę odbić od nasady. No ja akurat z tym problemu nie mam, ale informuję osoby, które mają na przykład cienkie włosy i, i takie oklapnięte. Ja bardzo tą wcierkę lubię i w ogóle do serii Satwy na pewno będę wracać. Kolejny produkt to jest szampon i ja od razu przypominam, że używam szamponów no prawie wyłącznie takich trychologicznych, dermatologicznych, ze względu po prostu na E U Z S, o którym jak jesteście stale ze mną, to wiecie. I tym razem mam dla Was szampon Dermedic Capillarte, który przetestowałam. Zadaniem tego szamponu jest wzmacnianie włosów. Ja tego wzmocnienia nie zauważyłam, włosów nie wypadało mi mniej. Natomiast co w nim bardzo lubiłam, to to, że jest niesamowicie wydajny, bo ma tą taką wodnistą konsystencję i łatwo się rozprowadza, świetnie się pieni, dobrze domywa. Tutaj jakby ja nie miałam żadnych zastrzeżeń, jest to fajny szampon. Czy mi wzmocnił te włosy? Być może, ale ja <laughs> tego nie, nie zauważyłam. No ja mam problem z tym wypadaniem akurat włosów, więc no on akurat mi nie wzmocnił. Lepiej zdecydowanie wzmocniła skórę głowy u mnie seria z Pharmaceris, z serii H. Ten szampon ze wzmocnieniem samym, samym w sobie sobie nie poradził, ale fajnie oczyszczał i no mówię, ma trzysta mililitrów, więc to jest więcej niż taki standardowy szampon z drogerii. Także za cenę taką, za oczyszczanie i za działanie, bo nie podrażniał ani nic takiego, to jestem w stanie go do takich podstawowych potrzeb, żeby w sensie taki standardowy szampon, z którego bym korzystała sobie i mogła, to byłby właśnie ten. Był naprawdę w porządku. Pachnie tak kosmetycznie, po prostu. Gdybym miała określić jego moc, to powiedziałabym, że jest to szampon średniej mocy. I ostatni z produktów do włosów to jest produkt, w którym ja jestem y, zakochana już bezgranicznie. Miałam go od lipca, skończył mi się w lutym, w lutym albo nawet na początku marca, więc za taką wydajność to ja taki produkt mogę mieć. Do tego świetnie na, nabłyszczał włosy. Dobra, po prostu go pokażę, bo to jest olejek z Only Bio, ten, który zawiera, już Wam mówię, olej z czarnuszki, z awokado i słodkich migdałów. Plus zawiera jeden silikon lotny, a drugi zmywalny wodą. Genialnie dociąża, ale nie obciąża, nabłyszcza i dosłownie czułam, jak mi te włosy zabezpiecza. Na lato to w ogóle jest cudowny produkt, bo po pierwsze jest go dużo, go jest osiemdziesiąt mililitrów, a to jest jak na serum silikonowe dosyć dużo. Pięknie pachnie, no w ogóle zapach jest taki owocowy, letni. No ja go właśnie kupiłam w lato, on mi się z latem kojarzy, więc być może jak mi się skończy moje kolejne serum z Bioelixir, to znowu do tego wrócę, bo jest genialny. Jego recenzję też macie u mnie na Instagramie. Przechodzimy teraz do twarzy. Do twarzy też są cztery produkty. Też zacznijmy sobie od takich kolej, po kolei od takich etapów, które robi się na twarzy. Więc pierwszy to jest znowu firma Natural Me i znowu no niekoniecznie, niekoniecznie olejek dla mnie. To jest akurat ten, który jest nawilżająco odżywczy. Czy on mi się sprawdził? No tak powiem Wam, lepiej niż ten jeszcze jest fioletowy, bo tamten fioletowy był taki ciężki, lepki, ciężko mi się go zmazywało i ten żel nawet miał problem trochę z tym takim zmyciem go. Ten już sobie troszeczkę lepiej radził, w sensie no on jest z emulgatorem, więc on powinien, tamten bodajże też, ale no mówię Wam, ciężko się strasznie go zmywało. Jest bezzapachowy, więc no tutaj raczej z uczuleniem z zapachu nie powinno być problemu. On zawiera olej słonecznikowy, olej makadamia, aronii, o ile się nie mylę. No dużo tych olei zawiera, już nie pamiętam łacińskich nazw, bo tak to znałam na pamięć jeszcze niedawno. Ja do tych olejków z Natural Me widzę, że w ogóle ta marka na Natural Me za bardzo nie podchodzi mi, ale może komuś świetnie się sprawdza, tym bardziej, że są to produkty, które cieszą się taką opinią, że naprawdę te składniki pochodzą z źródeł, źródeł naturalnych. Na zdrowie. Ale swoje zadanie spełnia, no ten makijaż jednak usuwa. Natomiast ja lubię mieć takie zero tego oleju na twarzy. Ja go troszeczkę czułam po tym umyciu, nie wiem jak to określić. Ta skóra ma, miałam wrażenie, że była taka oblepiona, a ja tego uczucia nie lubię, więc do tego olejku również nie wrócę. Następnym krokiem, jaki robimy, no to jest mycie żelem i żel, który ja używałam i skończyłam, to jest z serii Sebios Taupy. To jest żel akurat normalizujący. Ja tutaj go końcówkę mam, ale strasznie ciężko się to już pod koniec wydobywało. On ma prawie dwieście mililitrów. Czy on był spoko? Był. Czy jakoś mnie zaskoczył? Niekoniecznie. Raczej to oczyszczenie jest takie delikatniejsze, bo mam też taki teraz z kwasami, ja go już mam drugą butelkę, no i wolę tamten z kwasami, on bardziej czuje, że ta skóra jest taka goła, jak, jak ją umyję. No nie przesuszał. W sensie ten z kwasami też nie, nie przesusza, ale mocniej czuję to, to oczyszczenie na twarzy. Czuję po prostu, że jest dokładniejsze. On ma być generalnie do skóry mieszanej, tłustej, alergicznej i wrażliwej i do takiej z niedoskonałościami. Ja osobiście uważam, że on by się lepiej sprawdził do skóry suchej. Ale pamiętajcie, żeby nie brać mnie za wyrocznie, no bo ja nie jestem kosmetologą. Kosmetologą. Kosmetolożką. Swoje zadanie spełniał, umył tą twarz, natomiast czy wywołał jakiś efekt wow? Nie, ale domywał tak jak powinien. Wysypów po nim nie miałam, to najważniejsze. Kolejne co robimy, to jest tonizowanie twarzy i ja ogólnie powiem Wam, że zrezygnuję chyba z toników, bo ja nie zauważam, żeby one cokolwiek robiły na mojej twarzy. Nie miałam jeszcze toniku z kwasami, może sobie na jesień zakupię i zobaczymy, czy taki tonik będzie cokolwiek działał. A na razie tonik, który Wam przedstawię, który nie wiem czy lubię, mam do niego neutralne po prostu nastawienie, to jest z tonik z Ziai, z Naturalnie Pielęgnujemy. On ma za zadanie trochę i tonizować, i taki lekki demakijaż robić, więc ja go lubiłam używać, kiedy po prostu już na sam koniec psikałam sobie twarz i leciutko przecierałam w takich miejscach, gdzie mogłam nie dotrzeć na przykład olejkiem do demakijażu albo żelem, czyli gdzieś na przykład tutaj przy, przy uchu albo tutaj z tyłu na szyi, więc no, za to go spoko lubiłam, natomiast no No nie wiem, no po prostu toniki chyba nie są mi potrzebne, to chyba to nie jest dla mnie, albo nie znalazłam jeszcze swojego ulubionego toniku, tak też może być. Nie uczulał, nie podrażniał, nie szczypie w twarz. To jest najważniejsze, że nie szczypie mnie w twarz. Znowuż spełniał swoje zadanie, tak jak ma. Jest łagodny, więc na pewno sprawdzi się dla cer wrażliwych. Ostatni już produkt do twarzy, który jest ucięty, to będzie krem i to jest akurat krem z Mii. Ja już go Wam rozwijam. To jest krem, on miał chyba mango, w sobie tak mango, masło mango i on tak wyglądał. Ja go kupiłam na promocji właśnie w Rossmannie. Jego zadaniem jest nawilżenie, odżywienie i poprawienie elastyczności skóry i to mogę przyznać, że robił. Ja go używałam na noc, bo jest dosyć ciężki. Jest napisane, że jest do każdego typu cery, a no ja go tak wolałam bardziej na noc używać na odżywienie, nie? Niż za dnia go nakładać. Zdarzało się, ale bardzo cienką warstewką go nakładałam, bo po prostu no, bałam się, że może mi zapchać trochę tą twarz, jak jeszcze z tym makijażem to, to będzie grało. Natomiast no, jest dosyć taki, ja bym go raczej nie, nie polecała takiej mocno na przykład tłustej skórze. Tutaj bym mogła, mogła go polecić właśnie do takiej skóry mm, suchej. No ja mam mieszaną, no to tu jeszcze on przeszedł. Jeżeli chodzi o to, czy buzia była miękka po nim, tak, bardzo była mięciutka, taka, taka przyjemna. Czy to jest krem, który zszokował mnie działaniem? Nie. Krem, który zszokował mnie swoim działaniem, to jest krem od Bielendy, te, ten z ceramidami bodajże, ten żółty. Jedyne, co mi się w nim nie podobało, to był zapach. On jest wyczuwalny dosyć mocno, natomiast mi się on jakoś tak, on mnie zaczął męczyć. Potem on się stał taki mdły. Ten zapach się trochę wytracił teraz. On, on y, o wiele mocniej pachniał i to były takie cytrusy właśnie z tym mango. Nie leżał mi ten zapach kompletnie. Natomiast jeśli chodzi o samo działanie, okej, ale bez szału.
Fajny drinek.
Gustowne szklanki po babci. Dajcie znać, czy znacie te kosmetyki, czy korzystaliście z nich, jak Wam się sprawdziły albo nie sprawdziły. Czekam na komentarze, Wy zostawiajcie suba, kliknijcie łapeczkę w górę, bo mi to pomaga tworzyć dla Was treści. Będzie mi po prostu miło, Was to nic nie kosztuje, dla mnie daje dużo. Do zobaczenia w następnym odcinku.